Piłkarze Jaroty Jarocin z rocznika 2003-2005 wspólnie z rodzicami zagrali turniej piłkarski. Inicjatorami pomysłu byli trenerzy Piotr Skokowski i Michał Grobelny. Mówi Sebastian Wawrzyniak, jeden z rodziców.
No, fajna inicjatywa, można poznać się między sobą, integracja, jeszcze raz integracja, fajna zabawa i po świętach można też zrzucić parę kilogramów. I fajna atmosfera w sumie.
A co pan może powiedzieć na temat naszej akademii? Jest to na pewno silna akademia w Jarocinie.
Akademia chyba rzecz fajna, dużo dzieciaków, na dzień dzisiejszy chyba lepiej, żeby dzieci aktywnie spędzały czas niż przed komputerem. Cały czas ta akademia się rozwija, dochodzą nowe dzieci, dużo fajnych pomysłów. Zobaczymy, co będzie w dalszym czasie.
45 zawodników w wieku 11-13 lat zostało podzielonych na 8 zespołów. Łącznie rozegrano 16 pasjonujących spotkań turniejowych. Dobra organizacja i sprawne przeprowadzenie turnieju sprawiły, że na boisku wytworzył się klimat prawdziwej sportowej rywalizacji.
Bardzo, bardzo fajnie jest zrobiony ten turniej. Będą nagrody i też jest poczęstunek.
Na pewno fajna sprawa, że trenerzy zorganizowali takie coś, miła atmosfera, no fajnie.
Od kiedy grasz w Jarocie?
Od kilku miesięcy.
A co ci się najbardziej u nas podoba?
Miła atmosfera, ciężkie treningi, na pewno to najważniejsze.
A czego się nauczyłeś?
No dużo rzeczy. No na pewno uczymy się grać w piłkę i to fajne i w ogóle.
A co możesz powiedzieć na temat trenerów?
Trenerzy mili, doświadczeni i no fajni.
Twój ulubiony klub?
FC Barcelona.
Na zakończenie turnieju każdy z zawodników otrzymał gadżet klubowy. Zwycięzcą turnieju została drużyna FC Porto.